Zaraz, no zróbmy genika.
Ja nisko.
Jakbyś mógł nie jeść, kurwa, to bym był wdzięczny.
<laughs>
O, skończyłem właśnie. Umarł, ten nie żyje.
Żeby nikt nie stestował Noeda twarzą właśnie tym razem. Okej, focus, guys.
Traper. Traper, nienawidzę.
Cześć, młodziutki.
Szak.
Co?
O.
Myślałem, że dokończysz. Fajnie, fajnie.
Swoją drogą jutro znowu nie mam czterech lekcji. W sensie cztery odwołane mam.
Jest, cudowne szkoły.
Okej.
No pani jest chora. A kto inny mnie będzie uczył? A, bo nie mogę zlikować.
Chcesz, Procek, dokończyć tego gena? On jest dosłownie dziewięć dziewięć.
No faktycznie, on jest na tapnięcie.
No.
Bo my kręcimy maina jak coś.
W ogóle mnie dzisiaj spotkał największy cringe na świecie.
Dobrze.
Bo ktoś mnie poznał. <laughs>
Kto cię pozna?
Poznał.
A.
W szkole.
W jakim sensie poznał?
<laughs> Rozpoznał, kto to ja.
Że co, że ty jesteś kadet Procyka?
Tak.
Wow.
A to jest naj...
cztery, trzy, dwa, jeden.
Wiesz, jestem przy bramie jednej jak coś.
Nice, której?
Mm, lewy środek.
Ja lecę do tej bliżej maina.
Okej.
To był Noed?
Ty, bez kitu! Ja niszczyłam to, on mi się zaświecił na endgame'ie. To mógł być Noed.
Ja pierdolę.
O!
No czemu ty tego nie
<laughs>
Klaczowałaś.
kolujesz? Ja się prawie dałem hitnąć.
Cześć.
Bo ja nie zwróciłam uwa- nie zwróciłam uwagi.
Więc ja nie mogę.
Przestań, dobry humor i pozytywne nastawienie. Lecimy drugi meczyk.
Patrz, czy coś wczoraj powiedziałem o tym twoim dobrym humorze. No, że się K D pierwszy wyjebie.
Ja to w sumie obstawiałam, że ja się pierwsza wypierdolę.
Dobra.
Bezpieczne miejsce. No właśnie dlatego.
Ale on stał w miejscu i teraz mnie wychujał, bo ma zerowy terror radius, a ja padam. Nie chcesz hita za mnie przyjąć, a spadnę z górki?
Próbuję. No.
Co? Ha!
Dru-
Jeden niech przyjmie hita, drugi niech mnie ściągnie. Jest bardzo prosty i efektywny system.
Przyjmę, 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 przyjmę.
Adam.
Dobra.
Dobra, zajebiście, ja dostałem.
Też dostałem.
Do tej dalszej bramy. Mm, dobra.
On ma S T B F L, pamiętajcie o tym.
Dalszej.
Ja otwieram i biegnę przyjmować hity.
Tadusie będziesz musiał.
Biegnę, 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 biegnę. Wysiał, biegnij w prostej linii.
Biegnę prosto.
Nice. Nie trafił.
Dobra, chyba to mamy.
Mhm.
Mamy to. Dobra, lepiej uciekać.
Uciekajcie, żeby was nie wyciągnął.
G G.
Dobra. Gdzie jest ta kurwa? Chcę ją wpierdolić do dziury.
O kurde, to jeszcze nie graliśmy żadnego meczu chyba, nie?
No na Grim Pantry jeszcze nie było. Kaczki doić, a nie grać.
Dobra.
Mogę sobie kurwa.
Pilnięty.
W dziurze jest, w dziurze!
Ale...
Czy to przyjmij hita?
No.
Aha.
Ja pierdolę. Czemu nie latarka?
Kurwa, latara mi się skończyła. Skończyła mi się.
Nie.
O nie.
Co ciekawe, nie mogłem się ruszyć.
Prozury, chodź w czasie.
Ogólnie to było ściągnięte na dziewięć dziewięć przecinek dziewięć, nie?
Biegnij do Buna. Biegnij do Buna, biegnij do Buna.
Dobra.
Przy bramie.
Biegnijcie do Buna, do Buna, do Buna, do Buna. Zrobiło się gorąco. Zwłaszcza, że ja spaliłem dwa skillchecki, jak się leczyłem, także...
Ja nie chciałem cię zdejmować prozury tak, żeby Raven mógł flashlighta, ale mu się skończył juice chyba.
Też prawda.
Żeby szybko wbić ten jej prestiż i lecieć dalej.
Bara, bara, bara.
Kurwa, Dead Hard.
O, ale to jest pierwszy hak, to chillowa.
Mam deliver.
Dobra, idę do tej.
Ja idę do drugiej, ja nie ryzykuję.
On nie będzie miał na tyle tych noży.
My jesteśmy safe.
Tam, dokładnie.
Ja też jestem safe, ja też jestem safe.
No dobra, to uciekamy.
O. No, tak, tak boty robiły na tutorialu, to... Nie mów, że trzeci trickster pod rząd.
O. Aż się człowiek normalnie z pracą utożsamia na tej mapie.
Słodziaku.
Stoi przed...
Cześć.
Stoi przed...
Cześć, słodziaku. Cześć.
Bub, bub the snut.
Cześć.
Cześć, słodziaku, chodź. O! Wie, wiedział, że może wstać.
Jeju.
Wow, naprawdę.
Się okaże, kurwa, że ma insta stalka i się wypierdolisz zaraz.
Ło, ale ambitny swing, ja pierdolę.
O nie.
<laughs>
U, u. On mnie bloodlasuje, czy co? Jeśli w ogóle wie, co to znaczy?
Dam tech.
Aha.
Widziałem. To daleko.
Swing?
Świeć mu po oczach.
Swing. No.
Dusza mnie zablokowała aż.
No co, byliśmy razem przy jednym drzewie.
Ja pierdzielę.
Tam go.
Body, body blokujemy go.
Daj. Nie wkurwiaj mnie, tylko mi daj tego beamera.
I blokujemy go.
No.
Alright.
Jestem na mainie, do robić gena na mainie.
Ja przy altance.
Ja mogę Rebekę.
Ona nikogo nie goniła, zreloadowała, mówiłem ci to.
Jak to weszło? Aha, no fajnie.
Good try.
Wiesz, czego się boję? Że mamy bramę w pizdu daleko.
Połowę mam. Brama jedna jest przy mnie przy altance.
Ta, bramy są daleko.
Wiesz.
Dusia!
Musisz obejść górkę całkowicie. Jak dostanę hita, odpalaj.
Padać?
Odpalaj, odpalaj, odpalaj. Na mnie jest potencjalnie Noed.
Robię bramę.
Nie, biegnie za Davidem, biegnie za Davidem, biegnie za Davidem, pomóżcie mu.
Nie, za mną, za mną. Ja mam hopa, ja uciekam.
Ona nie ma toporków, nie będzie miała toporków sto procent. Ma tu gdzieś szafki? Nie ma szafek w pobliżu. Biegnij do Buna, biegnij do Buna.
Ona mnie... Ja mam hopa, ona mnie nie dogoni.
Młody, zdążysz obrócić się i wrócić do bramy, bo ona jest otwarta już.
O, ciężko. Biegnij do bramy, biegnij do bramy.
Zdążę. Hop value. Otwieraj.
Jeśli jest mądra, to teraz zreloaduję, ja potrzebuję hita. Tak, reloaduję.
Dobra.
Dusia, nie wychylaj się.
G G.
O, kurwa, prawie widz dostał.
Wiem, nie wychylam, nie wychylam.
Dobrze, że to ty.
Jesteście?
A, jesteśmy. Koniec.
Jest.
O, G G.
G G. A to który masz poziom, Dusia?
No niektórym się nie uda.
Ja mam czterdziesty pierwszy na Feng.
I ty w dwie gry chcesz to sprestiżować?
Nie ma szans.
To jest moje.
A to była paleta, nie widziałem jej.
Ło.
Zajebiście, zajebiście. Dusia? Dusia?
Za prozorem, za prozorem. Ja spotkałem jeszcze jednego dula.
Ale to mamy, mamy pewność, że ten ostatni...
A wiecie, gdzie są te dule?
Okej.
O bo...
No greaty trafiasz.
Hyperfocusem. No, no nie umiem, właśnie w tym problem.
<laughs> To to problemy akurat.
Oglądałeś intro, widziałeś, że ja zwykłych nie potrafię trafić.
No. Nie ma tego.
Nie.
Druga brama jest też.
Mori. On chyba miał mori.
Disconnect, G G.
Tak szczerze.
Nie wiem, ta ręka taka, nie, nie wiem, taka była dziwna. Będzie jakaś kara za najwięcej wyjebek? Tak. Osoba, która będzie miała najwięcej śmierci, jej dom obrzucimy
Ej!
Hejka, dziubaski!
jajkami.
Wygrywam.
Cześć, D B D Rage. Tak, tylko Dwight, no.
Ale by były jaja, jakby tylko Dwight umarł do końca, nie? No, fajnego ma mixtape.
Wracam do tego gena.
Wykręciłem go. Na frenzy.
Y
Dobra, to ja go znajdę. Za mainem czy przed?
Przed?
Mam. Sentimental Plaything może być e, ten. Mm, no, no Way Out może być i może być e, ten, jak to się nazywa?
Ja jestem z nim na szaku.
Dissonance.
Discordance'a nie ma na dziewięćdziesiąt procent.
A zjebałam.
Mm, to jest Legia.
Nie ma, bo tyle razy robiliśmy to nawet.
Nie, nie, idź, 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 nie dasz rady, bo on do siana.
Dziękówka. I na razie.
Leczę.
Ten skin jest zepsuty, on jest pay to win, bo nie wiesz.
Średni.
A, są gorsze postacie.
Dobra, we czwórkę jesteśmy na jednym genie. To jest useless.
Rzuca w ziemię, kurwa, to jakaś fanka dusi chyba.
Eee.
Bez kitu.
<laughs>
Prawda boli.
Muszę zrobić poradnik do Huntreski. Będziemy mieć problem.
Kampi cię.
Jeżeli zrobimy maina, to nie będzie żadnego problemu.
Ej, ej, kampi go, dosłownie.
No ale tam mam gena takiego...
I to tak kurwa w drzwiach. Z toporem.
Dobra, ja przyjmę hita, Dusia ściągniesz, chodź.
Chodź.
Po prostu jak chcemy się wyjebać jak najdalej od piwni.
Dobra, to ja będę Hollgena robił. Chodź. Pieprzamy stąd.
No mnie, no nie.
Możemy się wywalić gdziekolwiek indziej.
Goniła.
G G.
Nie, nie dostałem pipa. I ona miała czwarty prestiż.
Darkness Wrapped.
Okej. Przyjmuję to za nie.
Okej.
Ja muszę jedną. Oni, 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 oni.
U.
No kurwa, to jest dobra mapa na niego.
Próbował.
Kurwa.
Wiesz co, ja stąd wychodzę. Bo on tu będzie wracał.
Leci, leci, leci do szaka, leci do szaka. Instant.
Tu się podniesiesz i Ravena. Jesteście w zasięgu Buna? Jak nie, to niech się jedno czołga do Buna może.
Na mnie.
Kurwa mać.
Wraca. Nie, nie wraca, podnosi.
Jesteś w stanie reassurance'a kliknąć?
Mogę? On się próbuje.
Nice.
Popnął mi.
Leci za mną.
Dobra, jedę ściągać.
Musicie ich ściągnąć.
Mituje?
Komituję.
Jeszcze...
Prozorego najpierw.
Najpierw mnie, najpierw mnie. Kurwa, dzięki Bogu ten reassurance. Ja się idę na country leczyć do Buna. Chodźcie od razu tutaj do mnie. Zresetujemy się i może coś dam radę z tego zdziałać.
Dwa. Dobra. Nie trafił Dead Harda, jestem martwy.
Szymie, dzięki za followa.
Dobra, zajebiście Raven to zagrałeś, zajebiście.
Mhm.
Dusia nie.
Idź tego gena dokończyć, idę drugiego dokończyć.
Dobra, zajebiście.
Że to idę. On ma ida? No ma pięćdziesiąt.
Jest na dusi cały czas.
Zostawił? Nie zostawił? Wyjebie się.
Czy do nas? Nie.
A tu nic nie ma już po tej stronie. Idzie do was.
On biegnie prosto do ciebie, Dusia. Tak.
Nie zdejmę cię.
Nie zdejmiesz.
No i chuj.
Cztery kile. Kurwa mać, mówię, poświęćmy Ravena, to biegniesz do niego jak głupi. No widać.
O kurwa, jeszcze Midwich.
Dobra, Midwich.
Ja się z nim bawił nie będę, ja będę pre-dropował te palety.
Tak, żeby pierwszego hita nie dostać, to jest najważniejsze.
Góra dół, góra dół.
O kurwa.
Góra. Zostawia, zostawia.
No bo przyszedł do mnie.
Okej, nice, paletka.
Dobra, wyjebał ścianę.
Palcie wszystkie palety, jakie możecie. Jak będzie miał moc, to te palety i tak się na nic nie przydadzą.
Nie mam co palić.
Kurwa.
Fia Monga. No to mówiliście.
Mam siedemdziesiąt tinkereczek.
No poszłam tam, gdzie był Raven, to już ciula było.
Nie, nie ma.
Zostawił. Albo leci. Leci dalej za mną.
Na górze? Na dole?
Eee, na dole jestem. Jestem pod biblioteką.
O kurwa, że ty przez cały ten czas biegałeś.
Biegam do góry.
To co?
Przez cały ten czas biegałeś? Nawet gena nie robiłeś?
Nie, robiłem. Ale zostałem odgoniony przez niego.
Okej. Wróć na tego gena.
Wybiegam z biblioteki.
Pomogę ci, który już jestem.
Młody?
Ja robię siedemdziesiąt procent. Nawet więcej.
Tak git wyszedł, że czasu kupiłem.
Przydało się. Biblioteka to jest generalnie dead zone. Więc nie wchodźcie tam w ogóle najlepiej.
A,
Kurwa. Przejebane mamy.
a, zostawił.
A on tu jest.
Jezu, zrobiłam mu trzysta sześćdziesiąt.
Dusie goni.
Dobra.
Dobra, uciekamy.
Wyjebane, mamy to.
G G.
Nie mógł być poprzedni ten oni taki.
Dół środek, dół prawo.
Dobra, nie mamy najgorszego rendera w grze. Cztery.
Jedna wnęka jest, jedna wnęka jest na dole, druga wnęka jest z prawej strony. Tak, tak po prostu. Chodź.
Najpierw gen. No bo dobra.
Chuj z tym genem, leczy ją jak nie ma.
Nie, bo ruina, kurwa.
Ruina Undying, okej. Jaka ruina zielona?
Dobra, pójdę ściągnąć ten totem.
Zielona.
Okej.
Chyba.
Dziękuję. Idę ściągać.
Masz, sprawdź, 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 upewnij się.
Zielona. Zielona. Ruiny, zostaw ją już.
Tak, ja z- uciekłem stamtąd, spoko.
Ruina to jest piąty perk surwa, pamiętajcie. Wyjebałem się na niej, ale trochę czasu kupiłem. Kurwa, skończył mu się ten.
Dobra, idę ściągnąć dla Deliverance'a.
W sensie po prostu on zawsze się ściąga, jak podnosi.
Nie, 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 powalił mnie i mu się skończyła moc.
A, o to ci chodzi.
Okej.
Nie.
Skończyła mu się. No dobra, ja mogę uciec.
Ale ja nie mam Dead Harda. Ja nie mogę uciec, potrzebuję milion hit.
Mm.
Gdzie jesteś?
Jestem.
Tam, gdzie ko- popchnęliście gena.
Przez, jak przeskoczysz przez okno, jak przeskoczysz przez okno.
O kurwa, tam.
Chciałbyś go zestunować w tą stronę, wiesz.
Biegij, młody.
Pierdolonym bogiem jestem.
Dobrze, mamy to. Teraz coś sobie poradzimy.
Jakbym mógł, to bym teraz mu siódmą maestry Szak w stronę tam, tam, tam.
Prawo, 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 prawo.
Tak, tak, tam gdzie, tam gdzie wisieliśmy. Tam w prawo na tej ścianie, na którą patrzysz teraz.
Kurwa, za grubo jest.
Jakbym miał siódmą maestrię, to bym mu pokazał. Ja na Dead Harda czekam.
Uważaj, bo teraz Dusia.
Czekajcie.
Ja padnę, halo! Gdzie wy jesteście?
Dusia, czołgaj się.
Chuj, y, d- Nancy jest throwawayem, jak ją powiesi, to... Młody do drugiej bramy, do drugiej bramy, do drugiej bramy, do drugiej bramy.
Nice. Dobra, ja spierdalam od razu.
To, do, dobrze biegniesz.
Gdzie jest druga?
Oj.
Ej, to też pierwszy garden na ten, na hardkorze.
No to jest zajebista mapka.
No.
Pierwszy? A nie, a nie drugi?
Tak. Pierwszy.
Pierwszy, pierwszy.
Dobra.
Kurwa, tak samo jak pierwszy oni nas rozjebał.
Dobra.
A pierdolę, ona jest głupia kurwa jak stado pędzących imadeł.
Gen zrobiony.
A żeby cię chuj spalił i cała twoja rodzina spłonęła.
Ja pierdolę. Tato pędzący himadeł. Tego jeszcze kurwa nie słyszałem.
Kurwa, ona jest mądra.
A wiesz, kto jest, a wiesz, kto jest jeszcze mądrzejszy?
Jakie kurwa, mądra.
Kurwa.
Lecimy na...
To ty jesteś martwy, Prozor.
Ona nie chce za mną, ona nie chce za mną.
No właśnie.
Tuneluję, tuneluję.
Oczywiście, że jestem kurwa martwy.
Gdzie jesteś, Prozor?
Mind game'uję. Może być dusia.
Cicho, wchodzę pod paletę? Ona fejzuje, mam je w dupie. Ja mam dziadzie, więc w razie czego wstanę, no ale...
Na mnie.
Trzeba jakiegoś gena zrobić.
Ten przed mainem jest ładnie, ale co z tego? Wiszę obok.
Komituj, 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 ja mam adrenalinę.
Idzie do was.
Nie!
Ja pier...
Co się stało?
Kilczek pojawił się, jak odszedłem od gena.
Bo nie wiem, co mogę zrobić.
Ten przed mainem jest ładnie, ale co z tego? Wiszę obok.
Komituj, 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 ja mam adrenalinę.
Idzie do was.
Nie!
Ja pier...
Co się stało?
Skillcheck pojawił się, jak odszedłem od gena.
Bo nie wiem, co mogę zrobić.
O Jezu.
Zjebany R N G. Ja jestem za tym, żeby dzisiaj już do... zrobić sobie przerwę.
Tak, też proponuję to samo.
A, też właśnie miałem to powiedzieć. Dwa razy w jeden dzień, kurwa, z czterokilowani.
G G.
tysiąc siedemset godzin. T T V. F N X.
No nic, może warto, żebyśmy zaczęli brać mapę albo overringi na hacza chociaż. Tak w razie W.